Działa? Chodź i usiądź obok mnie, zostań ze mną. A gdy ciemność przyjdzie znów, już nie będzie taka zła. Zamknij oczy, zamknij drzwi. Dzień wczorajszy to już wiek. Pomóż przetrwać czasy złe, bo samotnym być tak źle. Kto pomoże przetrwać noc? Kto przegoni myśli złe? Chodź i usiądź blisko mnie, bo samotnym być tak źle. Kołysz mnie, kołysz mnie, kołysz mnie, bo samotnym być tak źle.
Ja to nie wytrzymam tu siedzieć.
Następne stulecie i tysiąclecie weszliśmy jako nowoczesna szkoła zakorzeniona w dobrych tradycjach.
Później sobie mogą pogadać, nie? Później mogą sobie przecież pogadać, będą mieli czas.
W budynku szkoły nauka, w auli szkolnej uczniowska twórczość pozalekcyjna. Potem ostatni półmetek i ostatnia studniówka, bo takie bale zaczęto organizować w lokalach. I nowy pomysł, który przerodził się w tradycję. Spotkania ze wspomnieniami o dawnych mieszkańcach Bierutowa w oprawie poetycko-muzycznej pod nazwą Zaduszki Bierutowskie. A talenty kolejnych roczników uczniów prezentowane były jak przed laty na uroczystościach i imprezach w szkole, w powiecie, w województwie i poza granicami kraju. Zostaliśmy bowiem zaproszeni między innymi na występy do Oratorium Marianum w Uniwersytecie Wrocławskim i na Dni Dolnego Śląska w Szwecji, gdzie udaliśmy się wraz z delegacją województwa. Otrzymaliśmy też wiele nagród na relakach dla kabaretów, spektakli teatralnych i poetycko-muzycznych, recytatorów, rękodzieła, solistów i zespołów muzycznych oraz dla zespołu pieśni i tańca. Oto próbka ówczesnych występów.
Mówię, wyszłyby se na dwór i se gadały, nie? I tak nie patrzą. Jak ich nie ciekawi, a nie wiadomo kogo słuchać, nie? Jak już przyszły, słuchaj, jak nie, to idź na dwór na ławkę i gadaj, nie?
Jak po nocnym niebie sunące białe obłoki nad lasem, jak na szyi wędrowca paszka szamotał wiatrem. Jak wyciągnięte tam powyżej gwiaździste ramiona wasze, a tu są nasze, a tu są nasze. Jak suchy szlok w tę czystą noc, jak winny i niewinny sumienia wyrzut, że się żyje, gdy umarło tylu, tylu, tylu. Jak suchy szlok w tę czystą noc, jak lizać rany celnie zadane, jak lepić serce w prochu.
Potrzaskane. Jak suchy szlok w tę czystą noc, budowy kamień,
Nie no, teraz to ci wyjdą na miejsce.
jak stanę, on na mnie stanie, on na mnie stanie, spod niego wstanę, jak suchy szlok w tę czystą noc, jak złota kula nad wodami, jak świt pod spuchniętymi powiekami.
I tak nie oglądają.
Jak zorze miłe, śliczne polany, jak słońca pieśń, jak garb swój nieść, jak owad siostry płatcowe, ten zawodzący śpiew. Jak biec do końca, potem odpoczniesz, potem odpoczniesz, cudne manowce, cudne manowce, cudne, cudne manowce. Na, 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 na. Jak biec do końca, potem odpoczniesz, potem odpoczniesz, cudne manowce, cudne manowce, cudne, cudne manowce.
10 lat temu przeżywaliśmy w wielkim gronie 60-lecie szkoły, potem 65 i ufundowanie nowego sztandaru. Piękne wspomnienia. A jak szkołę z tamtych czasów zapamiętała pani dyrektor Barbara Teleszko? Prosimy o kilka słów.
Coś dla mnie troszeczkę za nisko. Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam wszystkich, a szczególnie gorąco witam te osoby, które były i są związane blisko z naszą szkołą. Jest to czas naszej kochanej jubilatce minęło 70 lat. Czy to długi okres, czy krótki, można byłoby dyskutować, ale to nie o to chodzi. Nasza szkoła jest jedną z najstarszych szkół tego typu na terenie powiatu oleśnickiego i województwa dolnośląskiego. W związku z jubileuszem szkoły poproszono mnie o krótkie wspomnienia z okresu, kiedy pracowałam w tej szkole i pełniłam funkcję dyrektora. Ale szkoły A szczególnie naszej, nie da się podzielić na poszczególne okresy. Ona zawsze była, jest i będzie. W szkole tej przepracowałam 35 lat. To zostawiłam tutaj kawałek swojego życia, kawałek serca. Dużo wrażeń, wspomnień, także w pewnym stopniu przyczyniłam się w mniejszym, może większym, ale do funkcjonowania tej szkoły. Pamiętam swoje pierwsze dni w pracy i tą wspaniałą, niepowtarzalną atmosferę, wspaniałych, życzliwych ludzi, którzy do dziś towarzyszą tej atmosferze i tak tutaj do dzisiaj jest. Nie zapomnę również nigdy słów absolwentki zasadniczej szkoły zawodowej, która kontynuowała naukę w innej szkole tamtejszego technikum. Gdy spotkała mnie, podbiegła do mnie i mówi: dzień dobry pani profesor, przywitałyśmy się, a później zadałam jej pytanie, no i jak ci tutaj leci? A ona krótko, rzeczowo, ale jak serdecznie odpowiedziała: pani profesor, po grudach, po grudach, ale do Bierutowa. Te słowa, mimo to, że minęło już kilkanaście lat, tkwią w dalszym ciągu w mej pamięci. Tak jest i niech tak zawsze zostanie, bo dzisiaj podobnie, gdybym kogoś spotkała, myślę, że tak samo by mi odpowiedział. No właśnie, słowa wizytatorów, słowa absolwentów, słowa rodziców, a także przygodnych osób, które przebywały w naszej szkole i zawsze to niezawodne pytanie: co wy robicie, że u was jest taka wspaniała, rodzinna atmosfera, taka życzliwość? A no właśnie, moi drodzy, bo szkoła rolnicza, a obecnie zespół szkół ponadgimnazjalnych ma w sobie coś niepowtarzalnego, coś niespotykanego, coś, co kazało nam wszystkim zostawić tutaj kawałek swojego życia i kawałek serca. A tam, gdzie serce, tam wzajemna życzliwość, dobroć, wzajemne zrozumienie. Tak do tej pory jest i niech zawsze zostanie. Na stanowisku dyrektora pracowałam 8 lat. Kontynuowałam dalsze prace remontowe w szkole, dzięki czemu nasza jubilatka odmłodniała, wypiękniała. W tym czasie również wybudowaliśmy i oddaliśmy do dyspozycji uczniów boisko wielofunkcyjne.
Tak składa się, o tym wspominał tutaj pan dyrektor Pieczon o sali gimnastycznej, bo ta sala gimnastyczna była tyle lat budowana i nigdy nie doszła do skutku. To nie moja zasługa, ale za mojego okresu właśnie oddano tutaj do dyspozycji tą obecną salę widowiskowo-sportową, z której my obecnie również korzystamy. Było to wielkie przedsięwzięcie powiatu i gminy Bierutów. Rozpoczęliśmy również rozszerzenie oferty edukacyjnej o praktyki zagraniczne w ramach programu Erasmus+. W tym wszystkim wspomagał mi i zawsze dzielnie towarzyszył obecny pan dyrektor. Panie dyrektorze, dziękuję za wszystko. Dziękuję ci, Wojtku, i życzę, abyś tą szkołę doprowadził do kolejnych jubileuszy. Moi drodzy Państwo, z wielkim, gorącym sercem i łezką w oku wspominam również moich wspaniałych chłopaków z internatu, a także moją jedyną klasę, której byłam wychowawczynią. Witam Was, kochane skrzaty pięcioletniego technikum hodowlanego, rocznik 1993. Myślę, że będzie okazja, żeby spotkać się, porozmawiać, powspominać, a to już odległy czas. Wyobraźcie sobie, moi drodzy, że ten czas tak szybko leci, że ja już obecnie uczę wasze dzieci. Moi drodzy, o szkole można by było mówić bardzo dużo, ale tu już prawie wszystko zostało powiedziane. I ja tylko chciałam powiedzieć wszystkim Państwu, że miałam ogromne szczęście, że trafiłam do tak wspaniałej szkoły, do takich wspaniałych ludzi, z którymi mogłam pracować. Dziękuję wszystkim moim kochanym koleżankom i kolegom nauczycielom, wszystkim pracownikom, a także uczniom, o których tutaj już dużo powiedziano i to wszystko jest prawda. I oni zawsze byli chlubą naszego narodu. Tutaj duch szkolny, który nam się przewija, proszę, żeby wiecznie trwał nad tą szkołą i zapraszał nas na kolejne jubileusze, 80., 90., a może i setny. Moi drodzy Państwo, dzisiaj życzę wszystkim wspaniałych wrażeń, wspaniałych przeżyć, wspaniałego przeżycia również i wspomnień z balu absolwenta. Do zobaczenia. Do zobaczenia najpierw w kuluarach tutaj szkoły, może i sali gimnastycznej, a później na następnym zjeździe. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pani dyrektor.
Teraz mój czas. Wiem, że nasza szkoła ma długą i piękną historię. Poznajemy ją, szanujemy i dzień po dniu dodajemy nasze małe historie do tej wielkiej historii. Mamy nadzieję, że będą równie cenne i szlachetne. Szkoła nadal rozbrzmiewa gwarem i śmiechem młodzieży. Nauczyciele cierpliwie i serdecznie prowadzą uczniów drogą do życiowych sukcesów, ale nie słychać już niestety zespołu pieśni i tańca.
To nieprawda. Zespół wystąpi. To dzisiaj was witamy. Pozdrawiamy.
I nasze do nas śpiewanie, niech czas wam tu płynie mile, niech odejdą trudne chwile, niech brzmi ta pieśń wesoła, zatańczymy wam dokoła, nasze tańce, pieśni, granie, wam tu dziś ofiarujemy. A gdy występ się zakończy, ukłonem podziękujemy. Niech łaskawej więc pamięci zespół nasz już pozostanie. Za wszystko podziękujemy pieśnią swą Bierutowianie.
Panie profesorze, on czeka, zapraszamy na scenę.
Chłopaki, chłopaki, co wy tu robicie? Panny się starzeją, wy się nie żenicie. Panny się starzeją, wy się nie żenicie. Kochałem ja jedną, ona mną wzgardziła. Jak skalkulował, dobrze uczyniła. Jak skalkulował, dobrze uczyniła.
Na krakowskim bagnie rybka wody pragnie. Ożeń się, Jasiuniu, bo ci tak nieładnie. Ożeń się, Jasiuniu, bo ci tak nieładnie. Powiadają ludzie, że ja konie wodzę, a ja na umizgi do dziewczyny chodzę. A ja na umizgi do dziewczyny chodzę. A tańcujże, tańcuj, moje tańcowadło, a kiedy nie umiesz, lepiej byś se siadło. A kiedy nie umiesz, lepiej byś se siadło. Żebyście poznali prawego Polaka, będę se tańcował, śpiewał krakowiaka. Będę se tańcował, śpiewał krakowiaka.